No siema dziki, co tam u was ciekawego słychać? Dajcie znać w komentarzu, a my przejdźmy do tego, że minęły już dwa lata od poprzedniego materiału na temat gogli Samsung Gear V R. Nieco się w temacie zmieniło od ostatniego filmu, dlatego odświeżymy sobie temat V R. Pogadamy o tym, czy jeszcze warto je kupić, czy obecne telefony obsługują starsze gogle, jakie są ceny oraz dlaczego warto uważać z zakupem gogli Daydream od Google'a. Ponadto w dzisiejszych objawionych faktach autentycznych o najnowszym podatku konsolowym, czyli kilka słów o tym, ile będziemy płacić za to, że posiadamy w domu konsolę, czyli tak zwany Pit Pass. Tylko nie panikujcie, bo super drogo nie będzie, a więc zaczynamy, bo będzie się dzisiaj sporo działo. Dzisiaj powiemy sobie o tym, czy takie gogle warto kupić, co dają nam takie gogle oraz jak je połączyć z komputerem i przede wszystkim, czy to się sprawdza. Jeszcze taka szybciutka prośba o łapkę w górę, jeżeli chcecie wspierać kanał, bo to bardzo pomaga, a my przejdźmy do gogli V R. Gogle V R nie są nikomu obce, a technologia istnieje z nami od jakiegoś już czasu. Gogle do telefonu to taka fanaberia producentów, którą jak szybko wprowadzono, tak szybko zaprzestano jej rozwoju. Idea gogli V R do telefonu była bardzo prosta, była tańszą opcją wprowadzenia do świata wirtualnej rzeczywistości, żeby zapoznać się, z czym to się w ogóle je. Mieliśmy na rynku sporo możliwości, a w sumie to dalej mamy sporo możliwości, aby sparować telefon z różnego rodzaju goglami. Począwszy od tanich kartonowych cardboardów V R, właśnie po Samsunga Gear V R, czyli takie bardziej premium gogle wirtualnej rzeczywistości. Te ostatnie to droższa opcja, ale jest to projekt połączenia Oculusa z Samsungiem, oferuje on więcej możliwości oraz wyższą jakość wykonania. Swoje gogle kupiłem za bagatela pięćdziesiąt złotych. Premium za pięćdziesiąt złotych, no ale dobra. Więc myślę, że cena jest spoko, a trafił mi się model R trzy dwa trzy, czyli nie najnowszy. No w sumie to najnowszego już nie ma, ale o tym będzie nieco później. No więc nie jest to najnowszy model gogli. I tutaj wspomnę tylko, że z tego co wiem, Samsung aktualnie nie wspiera i nie prowadzi żadnego projektu V R. Według znalezionych informacji w necie dowiedziałem się, że raczej mój Galaxy S dziesięć E nie jest wspierany, dlatego gogle kupiłem z myślą, że połączę je z Galaxy S siedem. I sobie przypomnę, z czym to się jadło, dlatego postanowiłem wybrać tą najtańszą opcję. No, najtańszą opcję gogli, rzecz jasna. Gogle kupiłem bez negocjacji. W sumie to głupio mi było tak się przy kwocie pięćdziesiąt złotych targować. Chociaż no kusiło, żeby tam chociaż tą dyszkę opuścić, no ale na tym stanęło, no dobra. Kupiłem gogle i pierwsze co zrobiłem, to sprawdziłem, czy będą działać z moim Samsungiem S dziesięć i o dziwo okazało się, że tak. Telefon pobrał aplikację i połączył się z goglami. Szok.
I niedowierzanie. Ale żeby nie było. Żeby nie było. Jako że test musi być zawsze, zawsze rzetelny od A do Z. Sprawdziłem wszystkie możliwości, czyli połączyłem jeszcze te gogle z Samsungiem Galaxy S dwadzieścia i wiecie, co się okazało? Okazało się, że gogle, znaczy Samsung albo gogle w sumie, ruszyły bez problemu. Tak więc jeżeli posiadacie nowsze smartfony i chcielibyście je przetestować, jak działają w wirtualnej rzeczywistości, no to bez problemu możecie je w jakieś tanie Gear V R-y zaopatrzyć po prostu. Gogle możemy również sparować z komputerem i procedura jest banalnie prosta. Mamy do dyspozycji dwie aplikacje. Droższy wariant to RiftCat i ten sprawdza się lepiej. Ale apka kosztuje jakieś dziewięćdziesiąt złotych, więc ja odpaliłem na nim Steamową apkę Oculusa, bo tylko ta była w ramach testu. No i po prostu tam to przetestowałem, było spoko. Możemy też efekt tego V R-u emulować na innych, em, aplikacjach czy grach, które nie są do tego przeznaczone, ale to jakby nie przetestowałem tego, bo mi szkoda było dziewięćdziesiąt złotych. Znaczy nie, że mi szkoda było dziewięćdziesiąt złotych, znaczy tak, szkoda mi było dziewięćdziesiąt złotych, bo zaraz jak się zarejestrowałem, to dostałem jakby tam bon, znaczy kupon dostałem na dziesięć procent, na następny dzień dostałem na piętnaście procent i tak czekam, jak mi dadzą pięćdziesiąt procent, to wtedy, wtedy myślę kupić. No ale jest też druga opcja, czyli apka Trinus V R i działa podobnie. W obu przypadkach pobieramy aplikację na komputer oraz drugą aplikację instalujemy na telefonie. Aczkolwiek, yy, jeżeli chodzi o Trinus V R, testowałem tą apkę przy emulacji tej właśnie wirtualnej rzeczywistości, jeżeli aplikacja tego nie wspiera, no i było fatalnie. Przede wszystkim miałem problem z tym, żeby działał obraz płynnie, przez co było mi szybko niedobrze. A druga rzecz to był też problem z tym, że tak na dobrą sprawę, no niestety ten obraz jakoś tak się spłaszczał i potrzebowałbym czegoś, co jakby ten obraz zachowa jego proporcje. No generalnie próbowałem też rozdzielczości cztery trzy i innych tam powiedzmy możliwości, ale za każdym razem był problem taki, że no niestety, y, obraz się zniekształcał. Także no średnio to wyglądało, ale, ale jeżeli uda mi się otrzymać kupon na pięćdziesiąt procent w RiftCacie, wtedy go kupię i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać i czy to będzie miało sens. Jednak pamiętajcie, podłączenie w ten sposób gogli z komputerem to tylko podstawa i raczej służy tylko po to, żeby zobaczyć, co to w ogóle jest. Trinus przy emulacji mocno szarpał, nie był zbyt komfortowy, a doświadczenie było średnie. RiftCat sprawdzał się nieco lepiej, ale niestety tu tylko był to też substytut. Poza pecetem całkiem sprawnie z gogli możemy korzystać na telefonie i myślę, że mimo nowszych modeli telefonów i lepszych wyświetlaczy wiele się nie zmieniło. Obraz dalej jest nieco rozmazany, a piksele są widoczne. Nie wszystkim ten stan rzeczy będzie przeszkadzał i z czasem oko się przyzwyczai, ale mimo wszystko odpalając gogle V R na w miarę aktualnym modelu Samsunga liczyłem, że obraz no, będzie lepiej wyglądał. No i szczerze, Ja nie potrafię się przyzwyczaić. No autentycznie, jeżeli widzę, widzę piksele i, no, znaczy nawet nie piksele, tylko widzę po prostu tą, te odstępy między pikselami, no to jednak strasznie mi to kole w oczy i nie potrafię się przemóc, żeby to naprawdę fajnie doświadczać. Teraz tak sobie myślę nad jedną rzeczą. No bo wiecie, ja już jestem stary. Generalnie łupię w krzyżu, w kolanach, strzyka i w ogóle wszystkie, wszystkie choroby świata mnie, że tak powiem, już atakują. Dlatego, jeżeli narzekam mało na coś, jeżeli to jest mało narzekania, to znaczy, że coś jest dobre. Dopiero jak dużo narzekam, ale to tak bardzo dużo narzekam, to wtedy coś jest całkowicie do niczego. Także jeżeli narzekam mało, to jest spoko, jeżeli dużo, to jest, to jest źle. No ale po zainstalowaniu dedykowanej apki Oculusa okazuje się, że zbyt wiele tutaj się nie zmieniło, w sensie w tym interfejsie gogli. Niektóre aplikacje przestały działać, ale ogólnie wiele od mojej ostatniej wizyty, no zmian tam nie wniesiono. No o dziwo bawiłem się w sumie spoko. Yy, pooglądałem parę filmów trzysta sześćdziesiąt na YouTubie, czy też dedykowanych prezentacji dla Samsunga. Obejrzałem też film na Netflixie i w sumie tyle. By z tego było. Ale żeby nie było, gogle dają sporo fanu, niestety tylko na chwilę, czyli za pięćdziesiąt złotych dostałem dwa spoko popołudnia. Ale w tym wszystkim jest mały aspekt. Odpalając gogle znów nabrałem ochoty, żeby zaopatrzyć się w jakiś wyższy model i skorzystać z szerszego zakresu technologii V R. Jest jeszcze drugi ciekawy model gogli V R i są to Daydream od Google'a. Projekt też się zapowiadał ciekawie i oferował sporo możliwości, na przykład przeglądanie Street View na V R i robiło to naprawdę całkiem, całkiem wrażenie. Jednak okazuje się, że Google porzucił wsparcie dla swojego projektu i tutaj sprawdzone info, powyżej Galaxy S dziewięć gogli nie odpalimy. Znaczy aplikacja się nie uruchomi, chyba że znacie jakieś sposoby na to, to bardzo chętnie je poznam, ponieważ no, chciałbym jeszcze pokorzystać z tych gogli. Tak się nad tym zastanawiam i w sumie szkoda, że porzucono gogle i że na dobrą sprawę paradoksalnie im nowsze telefony, tym większe możliwości, więc można było tak naprawdę coraz więcej z nich wyciągnąć. Technologia wirtualnej rzeczywistości naszym zdaniem to przyszłość i w niej pokrywamy największe nadzieje, jeśli chodzi o wirtualną rozrywkę. Ogranie Skyrima czy choćby No Man's Sky to czysta przyjemność i niespotykane doświadczenie, które polecam każdemu. Tak samo genialnie jest pograć w dobrą ścigałkę i za każdym razem, gdy mam możliwość, jestem pod wrażeniem tego, jak innym, jak niespotykanym doświadczeniem jest korzystanie z V R. Przydałoby się odpowiedzieć na pytanie, czy warto kupić sobie taki secik Gear V R. I powiem wam szczerze, że jak najbardziej. Obecnie możemy takie V R-ki kupić za śmieszne pieniądze, a jeżeli będzie to wasz pierwszy kontakt z takimi goglami, to na pewno będzie to dla was więcej zabawy niż w moim przypadku. Jako że gogle są tanie oraz łatwo je odsprzedać, myślę, że można bez problemu spróbować.
Pobawicie się, a jak będzie niefajny albo nie spełni waszych oczekiwań, wystawicie gdzieś i, i, i pogonicie bez problemu. Taka mała porada z mojej strony. Jak będziecie szukać Gear V R-ów, to najlepiej wybrać takie z kontrolerem. Pilot sporo ułatwia poruszania się po menu i pozwala na obsługę większej ilości dostępnych aplikacji. Po prostu niektóre wymagają, żeby akurat ten kontroler był. Zabawa zabawą, ale pora przejść do bardziej niepoważnych rzeczy, więc upewnijcie się, że nie jesteście teraz sami, ponieważ przed wami objawione fakty autentyczne i formuła jak z reklamy tabletek. To, co teraz usłyszycie, absolutnie nie może wyjść poza nasze grono, musi pozostać w tajemnicy. Jeżeli się wydamy, wszystkiego się wyprzemy, udajemy, że was nie znamy i uciekamy do małego Marrakeszu. Wam pewno i tak w to nikt nie uwierzy, więc najlepiej będzie, jak potraktujecie to jako... jako żart. Dowiedzieliśmy się na temat projektu ustawy o nowym podatku dla posiadaczy konsol, tak zwany P I T Pass sto pięćdziesiąt. Podatek ma solidne podstawy prawne, aby funkcjonował. Uznano, że obecna generacja konsol została zbyt korzystnie wyceniona, więc zdecydowano, że procent od wartości konsoli będzie sprawiedliwą opłatą, dlatego będzie wynosił on sto pięćdziesiąt procent od wartości konsoli. Podatek będzie jednorazowy i może być to jeden raz w roku, raz w miesiącu czy też raz w tygodniu. Póki co nie ma regulacji, która doprecyzowuje terminy, ale na pewno niebawem poznamy dokładne terminy opłat. Wprowadzenie daniny ma na celu uregulowanie dysproporcji między pecetami, konsolami oraz notebookami. Ustawodawcy zależy na dobru graczy, aby nie musieli oni rozważać dylematów cenowych. Zrównanie cenowe wszystkich urządzeń doprowadzi do równowagi rynkowej, a każdy gracz wybierze to, co faktycznie chce, aby było jego docelowym urządzeniem. W dzienniku ustaw widnieje zapis, gdzie zwrócono uwagę na to, że często gracze pochopnie kupują przykładowo konsolę, przez co później żałują zakupu, a sprzęt zbiera kurz na rzecz komputerów klasy P C. Obecnie pecety kosztują sporo, dlatego danina ma na celu w przyszłości zrównać ceny konsol z pecetami. Około roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego gracze będą mogli odetchnąć z ulgą. Ustawodawca przewiduje doprowadzenie cen do poziomu siedem tysięcy pięćset złotych za Xboxa Series X oraz około osiem tysięcy dziewięćset złotych za PlayStation pięć. Decyzja rządu ma na celu idealny podział graczy, aby wiadomo było, że kupując konsolę jesteśmy prawdziwymi konsolowcami, a kupując peceta prawdziwymi pececiarzami. Na zakończenie jeszcze jedna kwestia odnośnie osób, które chcą posiadać więcej niż jedno urządzenie. W tym przypadku otrzymujemy spore ulgi i podatek wyniesie zaledwie dodatkowe pięćdziesiąt procent. Czyli jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdecydujemy się na zakup peceta i konsoli, to płacąc siedem tysięcy pięćset za Xboxa i dziesięć tysięcy za peceta, dopłacimy jedynie pięćdziesiąt procent od wartości całkowitej obu sprzętów. Podatek zostanie wprowadzony w całej Unii i kilku krajach spoza. Jednak, aby zapobiec nieautoryzowanym zakupom, każdy sprzęt będzie rejestrowany w ogólnoświatowym systemie i w momencie przekroczenia granicy specjalny chip oparty na technologii pięć G uruchomi sygnał do agendy celnej, aby użytkownik mógł bezpiecznie rozliczyć się z zakupu swojego urządzenia. To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowaliśmy i mamy nadzieję, że materiał Wam się podobał, zbytnio się nie wynudziliście. I taka prośba z naszej strony, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na temat technologii V R. Czy Waszym zdaniem to jest przyszłość, czy jednak wolicie klasyczne monitory i klasyczne rozwiązania. Ponadto zapraszam Was na Discorda, panuje tam naprawdę spoko atmosfera i można na luzaku pogadać. Też staram się tam czasem udzielać. Jeżeli chcecie, link do kanału macie oczywiście pod filmem. Pod filmem zamieszczony macie również link do fanpage'a na Facebooku, który staramy się aktualnie mocno rozwijać. Także będą tam codziennie wrzucane posty, więc będzie miło, jeżeli Wam się będzie chciało jakiegoś tam lajka zostawić. Yy, z takich jeszcze próśb z naszej strony można powiedzieć, to jakbyście mogli tam u Liptona, znaczy Tech Liptona zostawić subskrypcję i jakąś tam łapkę pod którymś filmem. Facet robi naprawdę dobrą robotę i się mega stara, także będziemy za to bardzo wdzięczni. A my standardowo widzimy się w najbliższą środę przy okazji kultowych newsów. Tak więc do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Powiem wam, że odkryłem genialne zastosowanie dla tych gogli. No bo ja teraz na przykład założę sobie takie gogle i mogę czytać cały tekst i tak sobie cały odcinek przeczytać, a wy nawet nie zorientujecie się, że czytam.